Cześć, z tej strony Hubert, a to devlog, w którym wyjątkowo nie zrobimy zbyt wiele, bo tylko jedną prostą rzecz. Obserwatora. Resztę devloga wolę poświęcić odpowiedziom na tematy, które często są poruszane w komentarzach. Zaczynajmy. Obserwator to tymczasowa klasa, która jest nam przyznawana, kiedy zginiemy lub dołączymy się do serwera w trakcie trwania rundy. Po losowym czasie, którego średnią długość będzie można określić w ustawieniach serwera, mamy szansę na odrodzenie się jako agent M F O lub rebelii chaosu. Na to drugie musimy mieć większe szczęście. Więcej o klasach możecie dowiedzieć się w moim filmie z serii oficjalnych poradników. Odnośnik do filmiku znajdziecie w ekranach końcowych. Jako obserwator jesteśmy nieśmiertelni i niewidoczni. Nie możemy również w żaden sposób ingerować w gameplay. Jedyne co możemy, to jak sama nazwa klasy wskazuje, obserwować graczy. Tak to wygląda. W tle widzimy pewne lagi, ale one normalnie nie występują, jest to po prostu wina Windowsa, który jakby jego technik optymalizacji, które naprawdę powodują, że kiedy nie mamy sfokusowanego okienka, zaczyna ono po prostu klatkować. Dogrywam tą wiadomość, bo teraz obserwuję to w montażu. Wierzcie mi lub nie, ale z nowości na tym devlogu to by było na tyle. Przejdźmy do części, której chciałem głównie poświęcić tego devloga, czyli odpowiedziom na tematy z waszych komentarzy. Natomiast w tle widzicie przyspieszony, przykładowy gameplay, w którym sam, zaczynając jedynie z kartą personelu sprzątającego, liczę czas, po którym uda mi się dojść do bram wyjściowych. Często zadajecie mi pytania o datę premiery gry. Szczerze, trudno to określić. Pojutrze wyjeżdżam na tydzień w góry, e, ale też z kolei nie zostało mi zbyt wiele do zrobienia w grze, bo jedynie S C P-ki, bronie i kilka innych mniejszych mechanik czy bugfixów. Pytacie mnie także, ile gra będzie kosztowała i czy wyjdzie na Steam. Odpowiedzią jest tak. Gra trafi na Steam. W pełni za darmo, bez żadnych mikropłatności, D L C, skinów, ulepszaczy i innych tego typu dupereli. Jeżeli podoba Ci się to, co robię i uważasz, że zasługuje na jakiś dochód, to możesz przekazać dowolną kwotę, którą uznasz za odpowiednią. Możesz to zrobić podczas trwania moich streamów. Twoja wiadomość, nick i kwota będzie widoczna dla wszystkich oglądających i mnie. Dodatkowo więksi donatorzy dostają rangę fundatora na naszym serwerze Discord, a top dziesięć z nich może zażyczyć sobie dowolnego easter egga związanego ze swoją osobą w grze. Może to być pomnik, napis, obraz czy nawet pomieszczenie, byle po prostu za mocno nie wpływało na rozgrywkę. Okej, to już na dziś. Jak widzisz, zbliżamy się do bram i uda mi się uciec w ciągu około ośmiu minut. Warto wziąć pod uwagę, że grałem sam i zaczynałem już z kartą, którą nie zawsze mamy okazję tak szybko dostać. Dodatkowo, gdybym grał z przeciwnikami, to jeszcze kilka minut musiałbym poświęcić na dozbrajanie się, walkę, ucieczkę czy szukanie okrężnych dróg. Te wszystkie czynniki powodują, że gra staje się długa i intensywna. Jest to taki efekt, który od początku chciałem uzyskać. Zatem do zobaczenia i na razie. Cześć!